Martyna Plewka, bohaterka naszej kampanii promującej oddział porodowy chrzanowskiego szpitala, za niedługo urodzi córeczkę. Szczęśliwa mama jest już przygotowana do porodu i cały czas aktywna. Do niedawna jeszcze pracowała, a przez całą ciążę regularnie ćwiczyła.
Ćwiczenia dla ciężarnych pozwalają zachować aktywny tryb życia oraz dobre samopoczucie aż do ostatnich dni ciąży. Ćwiczenia nie są przeciwwskazane, jeżeli ciąża nie jest zagrożona, a kobieta cieszy się dobrym zdrowiem i samopoczuciem. Ćwiczenia dla ciężarnych wykonywane na piłce należą do bardzo bezpiecznych, a przy tym przyjemnych zajęć. Ćwiczenia z piłkami pozwalają na wzmocnienie, a następnie na uelastycznienie i rozluźnienie mięśni dna miednicy. To z kolei przekłada się na o wiele lepszą kontrolę własnego ciała, pozwalającą bardziej komfortowo przeżyć poród, a następnie szybciej wrócić do siebie po porodzie. Postaw na relaks, rozluźnienie i spokojną aktywność w czasie ciąży, aby dbać o dobre samopoczucie i przede wszystkim bezpieczeństwo.